Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na marzec 2024. Dobra informacja jest taka, że ustabilizowały się w końcu ceny kart graficznych i pojawiły się RTX 4080 Super. Gorsza jest taka, że ceny niektórych dysków SSD, znaczy niektóre dyski SSD po prostu podrożały. Tyle słowem wstępu, jedziemy już z konkretami. Zacznę jak zwykle od zestawów opartych o procesory AMD. Pierwsza propozycja za około 2700 zł z Ryzenem 5500, RX 6600 i płytą B450. Zestawik pod Full HD, aczkolwiek nie we wszystkie gry będziecie mogli sobie wymaksować detale. Tutaj rozrzut detali jest tak naprawdę od średnich do ultra, w zależności od tego, jak wymagający jest tytuł, w który gracie. Drugi zestaw, druga propozycja za 3600 zł. I tu też jest to komputer pod Full HD, ale możecie spokojnie sobie detale maksować. Mało tego, będzie można nawet sobie niektóre gry pograć całkiem komfortowo w 1440p. Nie zapominajcie też o FSR, który podbija wydajność, no, kosztem delikatnej straty jakości obrazu, także gdybyście chcieli grać 1440p, to jest to możliwe właśnie z FSR-em. Mamy tutaj RX 7600 w połączeniu z Ryzenem 5600, do tego Fera 5. Moim zdaniem ten box będzie i głośny, i temperaturki nie będą jakieś tam super niskie na tym boksie, więc zalecam coś w stylu właśnie Fery 5. Do tego płytka rzecz jasna B550 od MSI, dokładnie model A Pro. Ok, kolejny zestaw za 3900 zł. Tutaj mamy RX 6700 XT, czy jak najbardziej można już rozważyć rozdzielczość 1440p, ale też nie w każdym tytule będziecie mogli sobie detale maksować, miejcie to na uwadze. Natomiast w tej cenie za niecałe 1700 zeta ta karta jest naprawdę cały czas bardzo dobrym wyborem. Akurat model od ASRocka, jedyny dostępny w x-komie, także dopóki jest to moim zdaniem brać. Dalej, Ryzen 5600, czyli to samo co poprzednio, to samo jeżeli chodzi o płytę główną. Obudowa Ventum 200R w zupełności do tego zestawu wystarczy, tam mamy 4 śmigła w komplecie, jak się nie mylę. Zasilacz 600 W, też mocy aż pod ten zestaw nadto. Dalej, 5000 zł. I tutaj mamy Ryzena 5700 X3D z pamięcią 3D Cache w połączeniu z RX 7700 XT, czyli zestawik typowo pod 1440p na ustawieniach wymaksowanych. Ok, dalej. Tu jest już podstawka AM5, bardziej przyszłościowa. Wsparcie dla niej jest, przypomnę, do 2025 roku gwarantowane. Procek 7600 i od razu dodam, że jeżeli nawet Ryzen 7600 z dopiskiem X kosztowałby niewiele więcej, powiedzmy, nie wiem, 30-50 zł, nie warto moim zdaniem się w niego pchać, bo wydajność jest na bardzo zbliżonym poziomie, a jednak procek z dopiskiem X będzie się bardziej grzał, za tym idzie, będzie też gorsza kultura pracy chłodzenia. Co do chłodzenia jest to Silver Monkey Stormy, z podświetleniem RGB. Gdybyście chcieli zwykły model, nie ma problemu. Tu są oczywiście Wasze osobiste preferencje. To samo tyczy się, jeżeli wybieracie obudowę, czy też powiedzmy, nie wiem, model karty graficznej, który Wam się nie podoba. Też dobieracie to pod własne potrzeby. To jest propozycja, nie jest to wyrocznia. Także ja to chłodzenie testowałem, naprawdę bardzo fajnie wypada i mogę z czystym sumieniem to polecić. Dalej, karta graficzna Acera, dokładnie Acer Nitro 7800 XT, bardzo dobra cena, bo 2300 zł. Także tutaj 1440p jak najbardziej, można pokusić się w niektórych grach w 4K, aczkolwiek nie obędzie się bez włączenia FSR. Także miejcie to na uwadze. Obudowa Entorfia RX 500R, bardzo fajna skrzynka, ale też mówię, to jest propozycja, nie jest wyrocznia, gdyby Wam się ta skrzynka, ta obudowa nie podobała, dobieracie inną. Zasilacz 750 W MSI, MPGA 750GF dokładnie. Jak się nie mylę, 10 lat gwarancji, zaraz sobie to sprawdzimy. Zobaczymy, ale chyba jest 10 lat gwarancji, jak się nie mylę. 120 miesięcy, proszę bardzo, dokładnie. I wszystkie japońskie kondensatory w środku. Także bardzo fajna jednostka w przyzwoitej cenie, bo 5 stówek. Dobrze. Ok, jedziemy dalej. 6800 zł, Ryzen 7600 w połączeniu z RTX 4070 Super. Także też karta do 1440p i do grania z włączonym ray tracingiem. Spokojnie ona sobie poradzi. Oczywiście w wielu przypadkach trzeba będzie posiłkować się DLSS-em, ale niekoniecznie trzeba będzie włączać generator klatek. No i tutaj mamy też zasilacz ATX 3.0 ze wsparciem natywnym, wsparciem dla PCI Express 5.0, ponieważ ta karta wymaga tej kostki 16-pinowej. No i żeby nie stosować żadnych przejściówek, właśnie taki zasilacz od Be Quieta wybrałem. Pure Power 12M 750 W. Mocy aż nadto to jest spokojnie wystarczyłaby Wam 600, nawet 50. Ok. Kolejna propozycja za 8200 zł. Też Ryzen 7600 w połączeniu z RX-em 7900 XT. I powiecie pewnie, kurczę, taki słaby procek do takiej karty, no trochę nie pasi. Oczywiście można dopłacić te 7 stówek do Ryzena 7800 X3D, ale moim zdaniem, jeżeli gracie w 1440p, czy też nawet 4K, bo ta karta już 4K sobie w miarę sensownie poradzi, no to nie ma sensu do tego mocniejszego procka i droższego dopłacać, bo Ryzen 7600 da sobie radę, a znowu też nie ma kompletnie sensu dokładać kasy do Ryzena 7700, bo różnice między tymi prockami będą naprawdę niewielkie. Oczywiście nikt Wam nie broni, jeżeli macie te 6 stówek więcej, 7 stówek więcej, no to kupujecie Ryzena 7800 X3D. To samo możecie zrobić w tym zestawie z RTX 4070 Super. Zasilacz XPG Core Reactor, fajna zasiłka na OM-ie CWT, japońskie kondensatory, no i 10-letnia gwarancja. Jedyny minus tego zasilacza jest taki, że ma on dość sztywne przewody. 9000 zł, też Ryzen 7600 w połączeniu z RTX 4080 Super. Akurat wersja Inno 3D za 4900 zł.
Ponownie, jeżeli gracie w rozdzielczości niższej niż 1440p, no to zalecam Wam procka 7800 X3D i zalecam dopłacenie tych 700 zł. Natomiast gdybyście grali w rozdzielczości czy to 1440p, czy 4K, bo ta karta spokojnie sobie w 4K już poradzi, no to kompletnie nie ma sensu do mocniejszego procka dopłacać. Zasilacz o mocy 850 W od MSI. Testowałem akurat tą jednostkę, bardzo fajny zasilacz i w dobrej cenie, bo 639 zeta, 10-letnia gwarancja, też Japońce w środku. Ostatnia propozycja za 14 700 zł z małym groszem, z RTX 4090 i Ryzenem 7800 X3D. To typowo zestaw po 4K już. Cena karty no, bardzo przyzwoita jak na 4090, 8,5 tysiąca, także spoko. Zasilacz mocniejszy 1000 W. 850 pewnie też by wystarczyła, ale jednak zalecam Wam brać tysiaczka, żeby nie było żadnych problemów. ATX 3.0, wsparcie natywne PCI Express 5.0 i tutaj nie zalecam stosowania przejściówek. Warto dołożyć do tego zasilacza, który ma to wsparcie natywne. Chłodzenie 360 Navis, bo ten procek potrafi się troszeczkę przegrzać. Dysk o pojemności 2 TB. Oczywiście gdybyście potrzebowali większą pojemność dysków w tych innych zestawach, tych tańszych, to też nie ma problemu, żebyście sobie taki dysk dokupili. I płytka już jest nie B650, a X670, jedna z tańszych, ale też naprawdę całkiem fajny MOBAS. No dobrze, tak wygląda propozycja komputerów opartych o procesory AMD, a teraz przechodzimy do Inteli. Pierwszy zestawik, pierwsza propozycja za 2800 zł, taka sama jak w zeszłym miesiącu, czyli 6600, RX 6600 z Intelem 12100F pod 1080p, przypomnę, rozrzut detali, jakie sobie możecie tutaj ustawiać w grach, w zależności od tytułu, od średnich do nawet ultra. 3,5 tysiąca, tu mamy i piąteczkę 12400F, bardzo fajny, udany procek. W połączeniu z RX 7600 też nie ma sensu co szaleć z prockiem pod tą kartę graficzną. Jest to zestawik, przypomnę, 1080p do grania już na wymaksowanych ustawieniach. 16 GB pamięci RAM, 3600. Tutaj taka uwaga, gdyby ewentualnie ten procek nie ogarnął w Gear 1 tej szybkości pamięci, bo tak się zdarza, rzadko, ale jednak, no to ustawiacie sobie pamięć na 3200 MHz, opóźnienia obniżacie na powiedzmy CL16, te pamiątki powinny na to pozwolić i będzie gitara. Płyta rzecz jasna B660, w standardzie akurat micro ATX, no ale w tej obudowie to jest Ventum 200R, ona nie jest zbyt dużą skrzynką, nie będzie to naprawdę źle wyglądało, uwierzcie mi. Jeżeli komuś oczywiście na wyglądzie też zależy. Aha, no jeszcze dodam, że do procka dałem Ferę 5. Ten box jest moim zdaniem do tego procesora za słaby. Tak jest moje zdanie. Dobra, 4100 zł, też ta sama i piąteczka.
W połączeniu z RX-em 6700 XT. Przypomnę, dopóki ta karta w tej cenie jest, to brać, nie zastanawiać się. Mamy 12 GB RAMu i naprawdę karciocha daje radę. Spokojnie pogracie sobie w 1440p. A gdyby Wam tej wydajności brakowało, to pamiętajcie, że jest FSR 3.0 czy też FSR 2.0, w zależności od gry. FSR 3.0 no jeszcze nie jest zaimplementowany w zbyt dużej ilości gier, no ale idzie to w tym kierunku, że właśnie coraz więcej tytułów dostaje to wsparcie. Ok, nie będę się powtarzał, także jedziemy z kolejnym zestawem za 4600 zł. Też i piąteczka ta sama, do tego 32 GB RAMu Lexara za 325 zeta i Radeon RX 7700 XT, czyli 1440p na full wypasie, o tak powiem. Tak to podsumuję. Dobrze, 5900 zł. Tutaj mamy 13 500. Możecie spokojnie wrzucić sobie procka 14 500, bo różnica w cenie jest marginalna. No będzie on troszeczkę cieplejszy niestety, to trzeba tutaj dodać. Dlatego dałem 13 500, bo wydajność, no, znaczy różnica wydajności nie jest duża, no ale jak mówię, różnica w cenie też nie, także możecie sobie do 14 500 dodać, dorzucić. To chłodzenie Silver Monkey Stormy sobie też z prockiem 14 500 poradzi, także spokojnie. 32 GB RAMu, 3600 MHz, tutaj jak najbardziej już ta szybkość jest idealna pod tego procka. No i Acer Nitro 7800 XT, także tutaj spokojnie można już sobie nawet pokusić się o 4K, ale ze wspomagaczami albo typu FSR, albo też musicie obniżyć detale o dwa oczka, czy też oczko niżej. Dobrze, 6,5 tysiąca. Ten sam procek, przypomnę, możecie zamienić go na 14 500, nikt Wam nie zabroni. 4070 Super, Gainward Ghost i do tego zasilacz ATX 3.0, ten sam co w zestawach z procesorami AMD, żeby nie kombinować z przejściówkami. Nie jest to konieczne w przypadku tej karty, spokojnie, ale jednak no, raz, że ładniej to wygląda, dwa, że nie musicie się tym przejmować. Także ja bym te 5 dych, 6 dych w sumie różnicy dopłacił, bo za 6 dych mniej możecie mieć zwykły zasilacz tej samej mocy, czy nawet 850 W XPG Core'a, no ale wtedy musicie używać tych właśnie przejściówek. Dobrze, to ten zestaw mamy omówiony. 7900 zł. Też 13 500. Zamienić można na 14 500. Płytka ze wsparciem również dla pamięci DDR4, żeby było taniej. Oczywiście możecie dopłacić tutaj do lepszej płyty i pamięci, znaczy do płyty ze wsparciem dla DDR5 i pamięci DDR5, ale to wyniesie Was parę ładnych parę stówek więcej. Pytanie, czy warto? No moim zdaniem nie do końca, aczkolwiek na pewno będzie trochę bardziej przyszłościowo, znaczy przyszłościowo pod tym kątem, że będziecie mogli te pamięci potem użyć w kolejnym buildzie na Intelu. No i właśnie, to mam ten zasilacz, który mówiłem przed chwilą, czyli Core Reactor 850 W za 5 stówek, czyli 6 dych taniej od tego Be Quieta, moc wyższa, ale nie ma wsparcia dla ATX 3.0. No i tutaj mamy kartę graficzną 7900 XT, Powiecie pewnie też, no procek trochę słaby do tej karty. Jeżeli gracie w rozdzielczości wyższej jak 1080p, w zupełności ten procek wystarczy, nie ma się czym przejmować. Oczywiście nikt Wam nie zabroni dopłacić do 14600 KF, no ale będzie już parę stówek też ładnych drożej. A czy wydajności na tyle zyskacie, żeby to się opłaciło? Moim zdaniem nie. 9000 zł. Co tu się wydarzyło? Przepraszam, ta sama karta graficzna. Zobaczymy do koszyka, może coś poknociłem, ale coś chyba poknociłem. Nie, dobra, już wiem. Dobra, ten zestaw wylatuje, o tym zapominacie. Zapomniałem go po prostu wykasować, także tego zestawu nie ma. Dobrze, 9900 zł, już z Intelem właśnie i5 14600 KF, czyli brak wbudowanego układu graficznego. Już widzę, że wyprzedała się karta Gainwarda. Ale weźcie tą Inno 3D, ona jest troszeczkę tańsza, być może Gainward ma lepszy system chłodzenia i fajnie wygląda, ale też nie będzie złym wyborem, także zamieniacie tamtego Gainwarda, przepraszam, Inno 3D, 4080 Super. Tam chyba jest nawet stówkę ta karta tańsza. Pamięci, taktowanie 6400 zł. Sorry. 6400 MHz, bo mam DDR5, oczywiście 32 GB. 6400 też moim zdaniem jest taki sweet spot pod proce Intela. Jasne, te procesory pociągną nawet szybkości 6800, 7200, nawet czasem więcej, ale moim zdaniem nie ma sensu dopłacać, bo różnice wydajności będą naprawdę niewielkie, zwłaszcza gdybyście grali w rozdzielczości 1440p, a domniemam, że przy takiej karcie co najmniej będzie to rozdzielczość 1440p, no to te różnice będą się zacierały i nie ma sensu wywalać kasy na lepsze, na szybsze pamięci. Do tego procka dałem już chłodzenie IO, akurat 280, ale spokojnie 240 wystarczy. No chyba że chcielibyście tego procka podkręcać, bo ta płyta to umożliwia. Jest to Z790, no to 280 minimum, żeby nie było problemów z temperaturami. Natomiast moim zdaniem kręcenie procka to jest sztuka dla sztuki, nie ma sensu się za to zabierać. Wyższy pobór prądu, wyższe temperatury, gorsza kultura pracy, lepiej zrobić undervolting, jeżeli już. No dobra, i ostatni zestawik po 4K. Tutaj mamy i7 14700 KF. Nie ma sensu kompletnie dopłacać do i9. Tutaj mamy kartę, no, wprawdzie bardzo wymagającą, bardzo mocną, wymagającą w stosunku do procesora, bo 4090, ale w 4K no, nie poczujecie żadnej różnicy, a będzie na pewno głośniej, będzie na pewno więcej prądu procek wciągał, więc 14700 KF jest moim zdaniem idealnym wyborem. Do tego mamy zasilacz 1000 W, 850 wystarczy, aczkolwiek, no jak mówiłem też w przypadku zestawu AMD, proponuję dopłacić do 1000 W, żeby nie było niespodzianek. Chłodzenie 360 i tutaj zalecam pod tego procka 360. Płytka bardzo fajna, bo MSI Z790 Tomahawk w dobrej cenie, jak za Z-kę, 1200 Z, no i dysk o pojemności 2 TB.
Pamięci te same co poprzednio, obudowa Endorphin 700R. Oczywiście pamiętajcie, jest to propozycja, nie jest to wyrocznia. Jeżeli obudowa Wam się nie podoba, możecie wybrać inną. Jeżeli Wam na przykład karta graficzna nie pasuje pod kątem wyglądu designu, też wybieracie inną. Czy chcecie mieć powiedzmy lepsze chłodzenie na karcie, to wiadoma sprawa, dopłacacie do innego modelu. To jest, pamiętajcie, propozycja, nie jest to wyrocznia. No dobra, moi drodzy, tak wygląda moje zestawienie, moja propozycja zestawów komputerowych na marzec 2024. Gdybyście mieli jakieś uwagi, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie się do nich odniosę. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.